Niedawno komentowałam propozycje gospodarcze PiSu, ich propozycje zawarte w programie wyborczym i uznałam te projekty dotyczące podwyższenia najniższego wynagrodzenia za właściwe, słuszne zarówno z punktu widzenia socjalnego, jak i gospodarczego. Nic złego nie grozi gospodarce z powodu podwyższenia tej minimalnej płacy. Dziś chciałabym się odnieść do propozycji Platformy Obywatelskiej, ponieważ Platforma także w swoim programie zawarła propozycje godne zauważenia. Otóż jedna z tych propozycji dotyczy doprowadzenia do sytuacji, kiedy osoba otrzymująca najniższe wynagrodzenie albo wynagrodzenie w określonych widełkach, czyli także powyżej tego, żeby otrzymywała wynagrodzenie w kwocie netto. Chodzi o to, że jak gdyby nie byłyby od tego pracownika odprowadzane składki zusowskie i podatek. Ta kwota wyniosłaby dla tych najniżej uposażonych sześćset osiemdziesiąt złotych. Tak to w każdym razie wyliczył profesor Rzońca. Ten projekt jest projektem bardzo dobrym, powiedziałabym, że może nawet lepszym od projektu PiSu. Dlaczego? Dlatego, że właściwie ten projekt dotyczy podwyższenia kwoty wolnej od podatku. Tak naprawdę, jak temu się przyjrzymy, to chodzi właśnie o to. Zatem podwyższona jest kwota wolna od podatku, ale podwyższona jest w taki sposób, że dotyczy jedynie osób o tych najniższych dochodach. Zatem te trzy tysiące wolne od podatku obecnie obowiązujące dotyczy osób wyżej zarabiających, natomiast te o najniższych dochodach korzystałyby z takiego zwolnienia, z takiego podwyższenia tej kwoty wolnej. Oczywiście projekt jest dość skomplikowany i dlatego nie był tak nośny jak projekt PiSu. Jednak jest wart zauważenia i uważam, że jest to bardzo duży krok do przodu, krok, jaki zrobiła Platforma Obywatelska. I nie wiem, czy w przyszłości rządzący nie powinni rozważać słuszności jednego albo drugiego projektu, bo one są w gruncie rzeczy bardzo podobne. Oczywiście budżet państwa traci na tym, ponieważ nie wpływa to, nie, nie wpływają te podatki od tych najniżej zarabiających do budżetu, no ale to na pewno może być zrekompensowane w inny sposób. Zresztą podwyższenie najniższego wynagrodzenia także powoduje pewne perturbacje, jeśli chodzi o budowę samego budżetu państwa.
Drugi projekt, który także mi się podoba, to jest projekt dotyczący sytuacji, w której przedsiębiorca nie płaciłby, z tym, że dotyczy to niestety tylko spółek z prawa handlowego, czyli spółek z o o i podobnych, prawda? Ale chodzi o to, że podatnik nie odprowadzałby podatku do momentu, w którym um, udziałowcy nie pobierają dywidendy. Zatem jeśli wygenerowany pieniądz pozostaje w spółce, to dopóki on pozostaje w spółce i jest przeznaczony na wewnętrzne cele spółki, na przykład na inwestycje albo na, na gromadzenie zapasów, czy, czy ewentualnie na inne cele związane z działalnością spółki, na przykład obracają tymi pieniędzmi, dzięki czemu nie korzystają w tak dużej ilości z kredytów, prawda? To są, to są rzeczy ważne w spółkach i one ograniczają koszty spółki, więc taka sytuacja, kiedy pieniądz pozostaje w spółce i jest używany w spółce, do tego momentu podatek nie byłby płacony. Dopiero kiedy udziałowcy otrzymywaliby dywidendę, czyli zysk byłby dzielony pomiędzy udziałowców, dopiero w tym momencie powstawałby podatek. No prawdopodobnie musiałby być on jednak nieco wyższy niż w tej chwili. W każdym razie pozostawa-, pozostawianie środków pieniężnych w spółce, dopóki ta spółka tych środków pieniężnych potrzebuje, to jest bardzo dobra droga. Jednak mam tu jedno zastrzeżenie, bo wydaje mi się, że to z tego prawa powinni korzystać także przedsiębiorcy, osoby fizyczne, dlatego że osoba fizyczna także powinna być traktowana podobnie. To znaczy dopóki środki są w spółce czy w firmie, dopóki firma ich potrzebuje, dopóki dzięki temu nie musi się zadłużać aż w takim stopniu, w jakim się zadłuża normalnie, dopóty ten podatek nie powinien być ściągany od tej działalności. Więc yy, krótko mówiąc, jest to przejście do zasady kasowej, a nie zasady memoriałowej, jaka obecnie obowiązuje. Czyli dopóki, dopóki pieniądz krąży i służy przedsiębiorstwu czy spółce, dopóty nie podlega, zysk nie podlega opodatkowaniu. No bo jak Państwo wiecie, zysk i, i nadwyżka środków pieniężnych to są dwie różne kategorie ekonomiczne. Zatem ten pomysł także bardzo mi się podoba i gdyby doszło do dyskusji na ten temat, to uważam, że w tym wypadku akurat rządzący powinni skorzystać z tego właśnie projektu profesora Rzońcy.
No i ostatnia moja uwaga to jest po prostu moje zdziwienie, ale równocześnie i szacunek, jaki muszę wyrazić w stosunku do profesora Rzońcy, bo zmienić swoje podejście do ekonomii i swoje rozumienie tych zjawisk ekonomicznych to jest bardzo rzadkie wśród osób utytułowanych, wśród ekspertów utytułowanych, prawda? Każdy jednak trzyma się tego swojego pierwotnego zdania. Bardzo rzadko zdarza się, żeby to zdanie zmieniać. Tymczasem widzę, że profesor nie tylko zmienił spojrzenie na ekonomię akademicką, ale także wyciąga wnioski z obserwacji. Taki stosunek do nauki świadczy o pokorze naukowca i to także jest na pewno warte zauważenia. Dziękuję bardzo.